Tactical Breach Wizard jest grą turowo-strategiczną. Produkcja pojawiła się dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a Suspicious Developments to odpowiedzialni za nią twórcy. Całość ogrywałem na P C i nie wiem, czy kiedykolwiek pojawi się wersja konsolowa. Sterując grupą czarodziei odkrywamy pewien spisek, toczyć będziemy turowe pojedynki na małych zamkniętych arenach, łączyć ze sobą czary i stosować różne przedziwne kombinacje. Przed każdym wjazdem do pomieszczenia odbywamy krótką pogawędkę, w której z towarzyszem dzielimy się spostrzeżeniami, wybieramy z listy odpowiednie dialogi, a także ustawiamy na pozycjach. Wszystkich systemów i zachowań stopniowo uczymy się po kolei. Na początku jest prosto, jednak z czasem mechanik dochodzi i robi się skomplikowanie. Bardzo ważne jest, aby wykorzystywać uwarunkowania terenu, aby w ten sposób wypychać rywali przez okno. Istnieje dużo udogodnień w postaci cofania się do tyłu o parę tur. Warto jednak planować wszystko z wyprzedzeniem, aby co rusz jakoś zaskakiwać naszych wrogów. Zazwyczaj w zadaniach są jakieś konkretne wytyczne. Trzeba uratować niewinną osobę, zabarykadować drzwi, zhakować komputer lub po prostu zneutralizować zagrożenie. Jest tu naprawdę spora masa planowania i taktyki. Niejednokrotnie do zwycięstwa wykorzystywać trzeba flankowanie, przyczajanie się w konkretnych pozycjach czekając na oddanie strzału lub wspólne asekurowanie ogniem, zachowując odpowiednie kąty. Z początku otrzymujemy tylko dwóch bohaterów, jednak z czasem grupa będzie się powiększać. Zasada działania jest prosta, przesuwamy się chowając za przeszkodami, oddajemy strzał i znowu zmieniamy pozycję. Cała mechanika jest raczej prosta i intuicyjna, dlatego nikt nie powinien mieć z nią problemów. Gra się fajnie i przyjemnie, a poziom trudności stopniowo rośnie z każdą godziną. Po wykonanej misji zazwyczaj oglądamy jakieś cutscenki w postaci statycznych teł. Historia głównie prowadzona jest dialogami, w taki też sposób zapoznajemy się z przyjaciółmi, wymieniamy poglądy i planujemy kolejne akcje. Podobnie jak w większości dzisiejszych produkcji, tak i tu musiał pojawić się rozwój postaci. Tutaj za zdobyte punkty zwiększymy moc spluw lub ich zasięg. Po paru godzinach dojdą nam bardziej zaawansowane czary. Ciężko tak naprawdę przewidzieć, co nas czeka, dlatego w większości przypadków moje wybory były czysto teoretyczne. Przed niektórymi zadaniami zostaniemy postawieni przed tablicą korkową, aby łączyć ze sobą fakty. Jest to dość uciążliwa minigierka, która mi pochłonęła sporo czasu. Nigdy w stu procentach nie wiedziałem, co i jak ze sobą współgra, dlatego też w większości przypadków liczyłem na łut szczęścia. Na początku jest stosunkowo łatwo, jednak później dochodzą nowe postacie, a areny zyskują na obszarze. To rusz jesteśmy napadani przez różnych bossów i ciężko opancerzone wojska. Pojawia się wiele rodzajów unikatowych przeciwników, na nich też trzeba znaleźć odpowiedni patent, gdyż zwykłe strzelanie może nie wystarczyć. Wraz z progresem do teamu wejdą czarodzieje potrafiący rzucać trujące koktajle, wskrzeszający poległych i nakładający na ściany drzwi śmierci, działające w postaci okien, powodujące natychmiastowy zgon. Niektóre zagrania wymagają punktów many, które otrzymujemy podnosząc niebieskie walizki. W wielu miejscach jesteśmy dosłownie przytłoczeni liczebnością wrogów. Aby przetrwać, korzystać trzeba z wielu nowych sztuczek w postaci odbijających pocisków, wypuszczania naprzód swojego hologramu czy transferu punktów zdrowia na zagrożonego sojusznika.
Wizualnie jest to mocno uproszczony tytuł, mało szczegółowa oprawa jest ostra i przejrzysta, izometryczne areny jednak posiadają swój urok, są proste i czytelne, wiele jest tutaj narożników, przez które możemy zajść rywala od tyłu, znajdziemy też okna, przez które przyjdzie nam wywalać wrogów, rozmaite wybuchowe beczki, ściany rażące prądem czy zasłony, aby zapobiec otrzymaniu obrażeń. Od razu widać, że autorzy nie skupiali się na warstwie wizualnej i za wszelką cenę chcieli dopracować gameplay. Moim zdaniem dziwnie zostały tu pomieszane tematyki fantasy z elementami militarystycznymi. Trochę nie za bardzo to do siebie pasuje, jednak gra się jak najbardziej przyjemnie. Tactical Breach Wizards działa bardzo szybko i płynnie, nie zacina się nawet, gdy dużo dzieje się na ekranie i powinien pójść nawet na słabych sprzętach. Nie ma co ukrywać, wstawki przerywnikowe są nieco kiepsko zaprojektowane, oko trzeba przymknąć również na umowne animacje, poza tym wszystko jest jak najbardziej ok. Z misji na misję czujemy, jak się rozwijamy, przed nami stawiane są nowe wymagania i zagrożenia, najemnicy chcący nam dokopać są coraz bardziej uzbrojeni, dzielą się na tych szybkich i zwinnych biegnących do alarmu, aby wezwać wsparcie, oraz powolne kroczące czołgi. Plansz jest wiele rodzajów i każda z nich wymusza inne aspekty taktyczne. Widać, że całość jest mocno rozbudowana, a schematyczne walki nie nudzą, dlatego że co chwilę jest dorzucane co innego. Trochę szkoda, że nie otrzymujemy tu języka polskiego, jednak nie ma się temu co dziwić, gdyż jest to gra indie. Przygotujcie się na czytanie długich linijek tekstu po angielsku. Przyznam szczerze, że gadki dwóch czarodziei przed wyważeniem drzwi raczej mało mnie interesowały i po jakimś czasie zacząłem je po prostu skipować. Miałem wrażenie, że cała ta historia jest jedną wielką zapchaj dziurą, a w głównej mierze liczy się soczysty gameplay. Wracając jednak do ścieżki audio, mamy tu kawałki wyciągnięte prosto z filmów akcji, lecące w nieskończoność ambienty budujące powagę sytuacji, bity ciężko uderzają niczym krople deszczu o parapet, czuć, że atmosfera jest gęsta niczym zakopcony petami pokój, różne kawałki nieźle wpadają w ucho, jednak nie są jakieś nadzwyczajne czy odkrywcze. Tactical Breach Wizards jest grą godną polecenia, gdy lubisz tytuły pokroju X COM. Poziom trudności został umiejętnie wyważony, jest tu wiele mechanizmów ułatwiających życie, nie zwalnia to jednak od myślenia, a niektóre starcia będą tak zacięte, że nieustannie cofać będziemy czas do początku. Jest to niedużych rozmiarów dzieło, które ma na siebie własny pomysł i bardzo mi się podobało. Warto w to zagrać ze względu na dopracowanie i nietypową poruszaną tematykę.